Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny w środę. U nas już ludzie um, czynią przygotowania do święta Dziękczynienia, a ja jeszcze mam kilka wiadomości. Tak jak w tytule oczywiście będzie mowa o groźbach, które zostały tutaj skierowane pod adresem członków, niektórych członków gabinetu Donalda Trumpa, ale nie tylko. Tak więc oczywiście zaczynamy. Najpierw może od tego zacznę, co dzieje się w gabinecie Trumpa, ponieważ już mamy tutaj ogłoszone wszystkie prawie nominacje. Tak więc rzeczywiście tutaj Donald Trump czasu nie traci i z tego co widać wszystkie, że tak powiem, okienka zostały zapełnione. Natomiast na tej liście widocznej teraz na ekranie, no nie są to wszystkie nominacje, dlatego że tych nominacji jest kilkaset, takich najważniejszych, a później ludzie, których nominuje, z kolei nominują na inne stanowiska, z kolei innych właśnie ludzi, których już, którzy już są przez, przez nich wybierani indywidualnie.
The Senate by Republicans on now and a program the Trump selection of
Jedną z takich ostatnich nominacji jest Keith Kellogg i został on mianowany na specjalnego wysłannika na Ukrainę i Rosję.
remain a U S trade representative
Tak jak powiedziałam, tego pana zdaje się tutaj na tej liście nie ma.
administration. Uh, but this also comes
Keith Kellogg to generał i będzie asystentem prezydenta Trumpa oraz specjalnym wysłannikiem na Ukrainę i Rosję.
on the general after former now
Natomiast Kellogg jest tutaj emerytowanym generałem
I do want to bring Richard Gordon, who is a
i um, jest również porucznikiem armii, który od dawna jest głównym doradcą Trumpa w kwestiach obrony.
so elect Trump
Kellogg był również doradcą do spraw bezpieczeństwa narodowego byłego wiceprezydenta Mike'a Pence'a. No i oczywiście Kellogg to również firma, która produkuje płatki śniadaniowe, ale to już jest taki odrębny temat.
Natomiast przechodząc do głównego tematu, tak jak powiedziałam, były rzeczywiście skierowane tutaj groźby, jeżeli chodzi o członków gabinetu Donalda Trumpa. Miało to miejsce z wtorku na środę i wyglądało to no niezbyt ciekawie.
With everything from bomb threats threats to with them.
Kilku lub też kilkunastu członków gabinetu Donalda Trumpa, ponieważ niektóre źródła mówią, że było to kilkunastu członków jego gabinetu, stało się zagroże- stało się celem groźb bombowych
And as Canada and react to Trump's threat. Today joins me with hearing about
Gathering a lot on
oraz prób tak zwanego swattingu. A co to jest swatting? Swatting to jest taka praktyka, która polega na wykonaniu telefonu do służb ratunkowych, aby nakłonić służby ratunkowe, policję oczywiście w najczęstszych przypadkach, do wysłania dużej ilości uzbrojonych funkcjonariuszy policji pod określony adres.
less than an hour ago, last and this morning, several cabinet nominees sure who were president-elect right now with no
I celem, właśnie celem takich nietypowych żartów stało się kilka lub też kilkanaście osób z gabinetu Donalda Trumpa. Ktoś zadzwonił w nocy z wtorku na środę, jak poinformowała rzeczniczka Donalda Trumpa.
Stanford the National Institutes of What can you tell us about
W oświadczeniu opublikowanym w mediach
so what changes
Well, you, you look at the line
społecznościowych rzeczniczka zespołu przejściowego Trumpa Karoline Leavitt powiedziała, nie ujawniając nazwisk ofiar tego żartu niezbyt śmiesznego, że kandydaci do gabinetu oraz przedstawiciele administracji zostali naruszeni na brutalne, nieamerykańskie groźby na życie swoje oraz na życie osób, z którymi mieszkają.
COVID about you know, you can glean from the N I
Karoline Leavitt zaznaczyła, że funkcjonariusze służb porządkowych szybko podjęli działania mające na celu złagodzenie sytuacji, ale nie podała dalszych szczegółów.
controlling controlling the House majority and there are still resignations Michael Waltz, who were picked cabinet.
Powiedziała tylko, że prezydent Trump i cały zespół przejściowy są wdzięczni za ich szybką reakcję, odnosząc się do służb porządkowych i do ich właśnie szybkiej reakcji.
So what are you watching for there?
Nie jest jasne, czy zgłoszono sprawę na policję, ale ani czy toczy się śledztwo w tej sprawie.
and because they're administration
Natomiast już wiadomo, że jedną z ofiar tego nieśmiesznego żartu była nowo mianowana ambasador U S A w Izraelu.
taking this over Democratic.
pani Elise Stefanik, która wydała oświadczenie potwierdzając, że stała się celem gróźb bombowych.
You have the role uh, uh,
Rano kongresmenka Elise Stefanik, jej mąż oraz jej trzyletni syn wracali do domu z Waszyngtonu na święto Dziękczynienia, kiedy zostali poinformowali, poinformowani o groźbie bombowej pod ich adresem zamieszkania, jak podało jej biuro w oświadczeniu na Twitterze.
in a way. So, you know, have it's going to
Karoline Leavitt, a Karoline Leavitt to jest ta sama pani, która została również nominowana, wybrana przez Donalda Trumpa jako nowa rzeczniczka prasowa.
The Prime Minister just
To jest bardzo młoda dziewczyna, która będzie niedługo już w Białym Domu przeprowadzać konferencje prasowe. I właśnie ta pani powiedziała, że Trump i nadchodząca administracja koncentrują się na pracy na rzecz zjednoczenia naszego kraju, zapewniając bezpieczną i dostatnią przyszłość i że z przykładem prezydenta Trumpa niebezpieczne akty zastraszania i przemocy ich nie powstrzymają.
on a work, they want to for bomb first time
Jeśli chodzi o incydenty swattingu, to w ubiegłym roku kongresmenka Marjorie Taylor Greene padła ofiarą kilku takich właśnie prób.
she's got a
Tych prób było bodajże osiem. Jedna z takich prób miała miejsce w Boże Narodzenie.
same page, but they all
O tym Marjorie Taylor Greene mówiła w mediach społecznościowych. No ja sobie tylko mogę wyobrazić, jak nieprzyjemne to jest zdarzenie, kiedy ktoś próbuje spędzać święta ze swoją rodziną, a tutaj nagle pod jego drzwiami pojawia się cała brygada antyterrorystyczna, ponieważ ktoś sobie zrobił głupi żart i w tym momencie wpadają do domu i um, ponieważ myślą, że tam jest jakieś zagrożenie.
unsettling news for
Tak więc takie sobie żarty niektórzy właśnie urządzają. Natomiast dla tych, którzy stęsknili się za tą oto twarzą hieny, która jest widoczna obecnie na ekranie, mam dla nich dobrą wiadomość, ponieważ odnalazła się nasza Kamala. Wróciła w tym tygodniu z urlopu na Hawajach i w końcu po kilku tygodniach postanowiła przemówić do swoich wyborców. Dla przypomnienia powiem, że Kamala nie nie przemówiła w ogóle do swoich wyborców w dniu, kiedy miały miejsce wybory lub też w wieczór wyborczy, kiedy już wiedziała, że poniosła klęskę. Po prostu wyszła z tego całego wydarzenia, nie, nie zwracając się w ogóle do ludzi, którzy tam byli zgromadzeni. Tak więc widocznie musiała nabrać trochę sił do tego, czy też odwagi do tego, żeby zmierzyć się z tym, z tym zadaniem. Niektórzy mówią nawet, że aby zmierzyć się z tym zadaniem, musiała napoić się alkoholem, ponieważ oceniając jej tutaj wygląd, zresztą proszę zobaczyć, może ocenicie sami, niektórzy mówią, patrząc na nią, czy też słuchając jej podczas tego, podczas tego przemówienia, mówili, że właśnie znajdowała się pod wpływem alkoholu. A co dokładnie powiedziała? To miało miejsce w Minnesocie i była wtedy, zdaje się, w towarzystwie Tima Walza. Powiedziała: wynik tych wyborów oczywiście nie jest tym, czego chcieliśmy. To nie jest to, o co tak ciężko walczyliśmy, ale jestem dumna z kampanii, którą przeprowadziliśmy. Walka, która napędzała naszą kampanię, walka o wolność i szansę, nie skończyła się w dniu piątego listopada.
Voice during the election
Według niej ta walka obejmuje również walkę o Amerykę, w której kobiety mogą przeprowadzać aborcję kiedykolwiek, kiedykolwiek tego zechcą.
Harris sending
Wiem, że to niepewny czas, jak powiedziała Kamala Harris, jestem tego świadoma. Wiem, że wy także jesteście tego świadomi i to wszystko może wydawać się przytłaczające.
for the first time since
Muszę wam tylko przypomnieć, żebyście nigdy nie pozwolili nikomu odebrać wam waszej mocy. Macie tę samą moc, którą mieliście przed piątego listopada i macie tę samą misję, którą mieliście i macie tę samą zdolność do angażowania się i do inspirowania. Więc nigdy
on election day.
nie pozwalajcie nikomu w żadnej sytuacji odebrać wam tej mocy. Niektórzy, tak jak powiedziałam, mówią, że nie była trzeźwa w momencie wypowiadania tych słów. Pojawiło się również właśnie kilka takich komentarzy w związku z tym do tego nagrania. Niektóre z tych komentarzy brzmiały następująco. Brzmi to jak krzyk dziewczynki w damskiej ubikacji lub też nawołuję, aby rozpocząć śledztwo w sprawie powiązań Kamali Harris z Rosją, ponieważ wydaje się, że skonsumowała ich całą wódkę. Tak więc, tak jak powiedziałam wcześniej, można to oczywiście ocenić samemu.
A ostatnim tematem na dzień dzisiejszy będzie kolejne zwycięstwo, zwycięstwo konserwatystów, dlatego że firmy powoli wycofują się z ideologii woke, z ideologii D E I. A tym razem mowa o korporacji Walmart. Otóż Walmart planuje zakończyć swoje inicjatywy i swoje praktyki właśnie z zakresu różnorodności, równości i inkluzji. To jest tak zwane D E I. D E I jest to skrót od Diversity, Equity i Inclusion. I to właśnie można na język polski przetłumaczyć jako różnorodność, równość i inkluzja. Tak więc gigant handlowy dwudziestego piątego listopada ogłosił, że zaprzestaje tych praktyk. Wystosowali, wystosowali następujące stwierdzenie. Byliśmy na tej drodze i wiemy, że nie jesteśmy doskonali. Ale każda decyzja pochodzi z chęci stworzenia poczucia przynależności, otwierania drzwi do możliwości dla wszystkich naszych pracowników, klientów i dostawców oraz pragnienia, aby Walmart był sklepem dla wszystkich, tak jak powiedziało Walmart w oświadczeniu. Firma ogłosiła, że wstrzyma finansowanie wydarzeń mających na celu seksualne oddziaływanie na dzieci, zaprzestanie brania udziału w indeksie równości Korporacyjnej Koalicji Praw Człowieka oraz usunięcie neutralnych płciowo określeń, określeń ze swoich dokumentów zgodnie z informacjami konserwatysty Robiego Starbucka, który prowadził rozmowy z Walmartem w związku z materiałem dotyczących inicjatyw D E I firmy. Walmart zmieni również swój program o nazwie Supplier Inclusion. Był to program krytykowany za tendencję do udzielania preferencyjnego traktowania na podstawie rasy. Tak więc te wszystkie lata, w których Ameryka walczyła z rasizmem, no teraz okazuje się, że przez ostatnich kilka lat poszli w zupełnie innym kierunku, ponieważ następował rasizm przeciwko rasie białej.
The anti-bias is actually very unscientific and
Jeżeli chodzi o, kontynuując dalej temat o tym programie Supplier Inclusion, celem tego programu było wspieranie dostawców, którzy należeli do grup w cudzysłowie chronionych, takich jak na przykład mniejszości takie jak kobiety, czy też osoby L G B T Q, A B C D E F G plus, czy tam ile tych jeszcze liter alfabetu jest w tym skrócie. Gigant handlowy powiedział, że nie będzie już finansować żadnych nowych inicjatyw poza zobowiązaniem z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to przeznaczył sto milionów dolarów na finansowanie swojego non-profitowego Centrum Równości Rasowej, które zobowiązał się wspierać przez pięć lat. Walmart ogłosił także, że zidentyfikuje i usunie niewłaściwe produkty seksualne lub transpłciowe skierowane do dzieci, takie jak na przykład opaski do uciskania klatki piersiowej, które sprzedaje na swojej stronie internetowej.
Like, you know, certain to get involved
Starbuck, czyli ten pan, który właśnie prowadził dochodzenie w tej sprawie, powiedział, że Walmart skontaktował się z nim, kiedy firma dowiedziała się o jego śledztwie, ponieważ ten pan właśnie w tej sprawie przeprowadzał to dochodzenie. A oczywiście moim zdaniem jest to przede wszystkim wynikiem tego, że firma ponosi straty finansowe.
Taylor's name.
Podobne, podobne tutaj ruchy miały miejsce, jeżeli chodzi o, firm, o firmę Target, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób zachowywali się podczas miesiąca Pride, który oczywiście to jest, to jest cały czerwiec właśnie związany z L G B T Q plus. Na półkach sklepu Target również można było znaleźć różnego rodzaju artykuły, ubrania, które są skierowane nawet do dzieci.
So I note that in Walmart,
Tak więc pięcio-sześcioletni chłopiec czy też dziewczynka mógł sobie założyć taką koszulkę i że jest dumny na przykład z tego, że wspiera tęczę.
you know, with
Albo na przykład były również takie sławne, słynne kostiumy kąpielowe dla panów, którzy chcieli się zrobić panią, no ale jeszcze do końca sobie nie wszystko poosuwa-, pousuwali i te kostiumy miały trochę więcej materiału w kroczu.
and egregious.
Tak więc tak właśnie wy-, wygląda cała ta, cały ten ruch woke, który zresztą, tak jak już wielokrotnie mówiłam, niestety idzie do Polski w tempie zastraszającym. No ale miejmy nadzieję, że te zmiany, które dzieją się w Ameryce, będą również miały miejsce w Polsce. Starbucks dalej również powiedział, że Walmart skontaktował się z nim, kiedy firma Dowiedziała się o jego śledztwie, ponieważ ten pan, tak jak powiedziałam, właśnie bierze udział w, brał udział w dochodzeniu w tej sprawie.
Some sort of quote unquote lines into exactly what that
Po różnych rozmowach z dumą informuję, tak jak powiedział Starbuck, że Walmart postanowił wprowadzić pewne zmiany.
party development
Było to wideo, które zamieścił dwudziestego piątego listopada.
actually
Określa on ten zwrot Walmartu jako ogromne zwycięstwo dla ruchu konserwatywnego, który, jak twierdzą jego zwolennicy, wspiera równość szans zamiast równości wyników, którą promują polityki D E I.
I think we were uh, employees. It was
Dla przypomnienia powiem również, że były takie działania próbne przeprowadzane przez firmy takie jak na przykład Harley Davidson czy też Bud Light, kiedy to reklamowali, w ogóle nie, tak jakby nie wiedzieli, kto jest ich odbiorcą, kto jest odbiorcą ich produktów i właśnie próbowali angażować się w cały ten ruch tęczowy. Oczywiście skończyło się to wielką klęską i ludzie po prostu powinni, zaczęli bojkotować te produkty.
uh, sorry,
Na przykład jeżeli chodzi o firmę Harley Davidson, to ludzie, którzy nie zgada-, nie zgadzali się z kierunkiem, w którym poszła firma Harley Davidson, posiadacze takich motorów, na, zaklejali sobie na swoich motorach znaczek Harley Davidson. Zmiany te mają miejsce w kontekście rosnących obaw dotyczących polityk i programów D E I w amerykańskim sektorze korporacyjnym i innych obszarach społeczeństwa.
Donald Trump the woman to
Tak jak już kilku, kilkukrotnie również mówiłam na ten temat, prezydent-elekt Donald Trump już zapowiedział, że zamierza z tym wariactwem skończyć, zamierza rozpocząć eliminowanie, jak to nazwał, dzielących polityk w amerykańskim wojsku również już pierwszego dnia swojej kadencji. Sekretarz obrony Trumpa ma zwolnić generałów, którzy wdrażają polityki D E I w wojsku. Powiedział, każdy generał, admirał, ktokolwiek, kto był zaangażowany w jakiekolwiek działania D E I, musi zostać usunięty.
The difference out
Tak więc tak to wygląda.
specifically trying to
Miejmy nadzieję, że już niedługo to szaleństwo się zakończy, bo naprawdę to, co dzieje się w wojsku amerykańskim, no to, to chyba Chiny się bardzo cieszą z tego, co się dzieje w Ameryce, ponieważ w wojsku no, tacy pseudo żołnierze będą tutaj bronić naszego kraju, kiedy zajdzie taka potrzeba.
Fox some kind of
Tak więc Donald Trump ma zamiar właśnie z tym skończyć.
President, but there are a number of equally qualified
Czekamy na rezultaty. Na dzień dzisiejszy to ode mnie już wszystko. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Widzę, że jest z nami Grudziądz, Edison, Warszawa, Niemcy, Illinois, Niemcy po raz kolejny, Montreal, Bruksela, Nowy Jork, Atlantic City, Chicago,
no said and done. Uh, uh, for it to be approved. Six. Very different. To me, those are parallel. Donald Trump saying that only he would exclude men, that he would only choose a woman as his nominee for the Supreme Court.
Belgia, Kanada i Grecja oraz Anglia.
To me, it is the exact same.
Nie wiem, kiedy będziemy następnym razem się widzieć. Jutro, tak jak wczoraj powiedziałam, są u nas święta, jest u nas święto Dziękczynienia, tak więc jeszcze raz serdecznie tym, którzy obchodzą to święto, życzę wszystkiego najlepszego, a my się już żegnamy. Do następnego razu serdecznie pozdrawiam.